Medytacja oczyszczająca AgaBioEnergy. Usiądź wygodnie, tak aby nic Ciebie nie bolało, ani nie przeszkadzało Ci. Nie krzyżuj rąk ani nóg. Zamknij oczy, czy jeśli wolisz, zostaw je delikatnie otwarte. Weź głęboki wdech i wydech. Następny głęboki wdech i wydech. I kolejny głęboki wdech i wydech. Z każdym oddechem relaksujesz się coraz bardziej i bardziej. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Twoje ciało robi się przezroczyste. Spójrz teraz w górę na gwieździste niebo. Ujrzysz tam migotającą gwiazdę, tak jakby ciebie wołała. Unosisz się w górę, widzisz pod sobą dom, w którym mieszkasz, dzielnicę, miasto. Unosisz się jeszcze wyżej i wyżej. Widać cały kraj, w którym mieszkasz, kontynent. Jesteś już tak wysoko, że widzisz całą Ziemię, naszą piękną, zielono-niebieską planetę. Uśmiechnij się do niej. Mijasz Mars i inne planety. Twoja błyszcząca gwiazda zdaje się przybliżać do ciebie. Jesteś coraz bliżej i bliżej, aż wkraczasz w jej atmosferę. Lądujesz na pięknej, piaszczystej plaży.
Widzisz przepiękne kolory na niebie. Jest bajkowo. Słychać śpiew ptaków, szum fal. Czujesz na swoim policzku powiew wiatru. Ważki latają koło ciebie. Woda zaczyna przyciągać twoją uwagę. Zbliżasz się do brzegu i wchodzisz do wody. Pomału najpierw zanurzasz stopy. Wchodzisz głębiej, a cieplutka woda dotyka twoich kolan. Wchodzisz głębiej i głębiej. Zaczynasz pływać. Czujesz się wspaniale. Pływając, zauważasz delfiny w oddali. Płyną w twoją stronę, aby ci towarzyszyć. Przypływają do ciebie, pływają z tobą. Po chwili zaczynasz nurkować z nimi. Zauważysz jednak, że możesz oddychać pod wodą. Podczas zabawy z delfinami zauważasz za sobą ciemną smugę. Są to wszystkie rzeczy negatywne, które ci nie służą. Zostawiasz za sobą wszystko, co nie jest twoje. Wszystkie podczepy zaczynają się odczepiać, a delfiny pomagają odczepić te, które nie chcą odejść. Wszystkie chipy, implanty i energetyczne pasożyty opuszczają ciebie. Zauważasz energetyczne haki przyczepione do ciebie. One również się odhaczają.
Płyniesz dalej i oglądasz przepiękną faunę i florę podwodnego świata. Są tam przepiękne, kolorowe rybki, koniki morskie i inne stworzenia. W samym czasie delfiny kończą swoją pracę i się z tobą żegnają. W oddali widzisz coś błyszczącego. Zbliża się do ciebie. Są to syreny, które spieszą, aby się z tobą przywitać. Smarują twoje ciało maścią, aby wszystkie rany się zagoiły szybko. Pokazują ci błyszczący kamień na dnie morza. Pomagają ci go podnieść i kładą na twojej dłoni. Jest przecudny, błyszczący. Mieni się kolorami tęczy. Jest to twój osobisty kamień ochronny. Umieść go w sercu i pamiętaj o nim w momentach, kiedy potrzebujesz ochrony. Jego moc oplata całą twoją egzystencję. Aktywujesz go, kładąc obie dłonie na sercu i prosząc go o ochronę. Od tej chwili on jest częścią ciebie. Syreny się z tobą żegnają i odpływają. Ty wracasz pomału na swoją plażę. Siadasz na piasku, a ciepły wiatr delikatnie wieje i ciebie osusza. Promienie słońca wypełniają puste miejsca po oczyszczaniu uzdrawiającą energią. Słońce pomału znika za horyzontem. Została tylko czerwona poświata na wodzie. Czas wracać do domu. Spoglądasz na niebo, a tam w oddali świeci się gwiazda, inna niż wszystkie. Wiesz, że to jest twój dom. Ziemia. Unosisz się i opuszczasz tą planetę. Mijasz inne po drodze i ich księżyce.
Czujesz się inaczej, tak lekko. Zbliżasz się do Ziemi, widzisz jej piękno, które się wyróżnia na tle innych planet. Nasze słońce wita Ciebie, wysyłając Ci swoje ciepłe promienie. Zanurzasz się w atmosferze i zbliżasz pomału do kontynentu, na którym mieszkasz. Widzisz swój kraj, swoje miasto, swój dom. Widzisz siebie siedzącą, siedzącego w pokoju. Wracasz do domu. Lżejszy, lżejsza. Weselszy, weselsza. I zdrowsza, zdrowszy. Pomału wracasz do swojego fizycznego ciała. Próbuj poruszać palcami od nóg, stopami, dłońmi. Poczuj swoje nogi i ręce, cały tułów i głowę. Jak będziesz gotowy, gotowa, możesz otworzyć oczy.